Mieszkanie nieumeblowane. W pustym pokoju, na pustej ścianie, zamieszkały cisza i przetrwanie. Usłyszałem ich tubalne głosy, niedostosowane. Milczenie. Spotkanie pustki i ciszy. Na nowo odkrywanej przez wiatr, nazwanej milczeniem, szarpanej przez sępy zwątpienia. Obudź mnie ciszą ze snu, pustych domów, pustych krzeseł, pustych ogrodów. Obudź mnie w ciepłych ramionach. Thank you